Witam Państwa dzisiaj tutaj w tym gronie. My jesteśmy tutaj już troszkę wcześniej. Spotykamy się w lokalach Polsk Senter. No i rozmawiamy o tym, jak pomóc przejść polskiej społeczności przez ten ciężki okres koronawirusa.
Polonia.no. Nowy portal informacyjno-kulturalno-publicystyczny dla Polonii norweskiej, ale nie tylko, również dla Norwegów, ponieważ z badań wynika, że bardzo niewiele Norwegowie też wiedzą tak de facto o tym, co się dzieje wewnętrznie w Polonii.
Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Grzegorz. Korzystając z okazji, że mają Państwo takie małe spotkanie, chciałem zaprezentować naszą wodę jonizowaną. Jest to substytut dezynfekcji alkoholowej. Działa tak samo, jest w pełni ekologiczna i nieszkodliwe dla skóry.
No naprawdę popsikałam, wypróbowałam i mogę stwierdzić, że nie ma odoru alkoholu, to po pierwsze, a po drugie ręce naprawdę nie są szorstkie, ani białe jak po zwykłym antibaku czy tam innym sprayu, więc naprawdę można polecić tą firmę.
No rzeczywiście absolutnie nie wysusza skóry, co jest bardzo fajne, bo ja powiem szczerze, że przyzwyczaiłam się już, że wraz z antibakiem noszę ze sobą krem do rąk, bo to, co się z rękami dzieje po takiej typowej alkoholowej dezynfekcji, to jest po prostu pustynia na dłoniach, więc naprawdę super produkt.
Tak, ja się muszę zgodzić z dziewczynami, że ten produkt naprawdę nie wysusza dłoni. Faktycznie jest lekki zapach basenu, ale tak jak wspomniał pan Grzegorz, będą dostępne w różnych innych zapachach. No i co, czuję się zaszczycona, że miałyśmy możliwość przetestowania produktu, który jeszcze nie jest w sprzedaży. Także polecamy.
Jedyną substancją w przyrodzie i we wszechświecie, która skutecznie zabije wszystkie bakterie, będzie wodór. Trzeba oczywiście dobrać odpowiednie stężenie. Nasz produkt jest na bazie kwasu podchlorowego, który otrzymujemy w procesie elektrolizy. Jest to w 100% przyjazny środowisku proces produkcji.
Jest produkowany na bazie wody oraz chlorku sodu. Więcej zdradzić nie mogę, ponieważ jest to tajemnica firmy, jak przebiega cały proces technologiczny. Natomiast jest on w odpowiednim stężeniu, jest w 100% bezpieczny dla skóry, dla oczu, dla dzieciaków, co jest jedną z większych zalet tego produktu, że można tej dezynfekcji używać w przedszkolach. W niedalekiej przyszłości ten delikatny zapach basenu zostanie zdominowany pięknym aloesem oraz innymi zapachami typu wanilia. Reasumując, ten startup powstał z potrzeby chwili i z potrzeby dbania o środowisko przede wszystkim. Produkcja alkoholowa jest dość niepewna i raz, że niszczy środowisko, dwa, bardzo wysusza skórę. Natomiast ten produkt jest zupełnie bezpieczny, nie wysuszający skóry i sumptem młodych inżynierów oraz ludzi pełnych pasji. Wydaje nam się, że stworzyliśmy coś, co w niedługim czasie będzie bardzo szeroko rozpropagowane. Naprawdę polecamy.
Uważam, że każdy, będąc w Norwegii, przynajmniej chcąc być w Norwegii, powinien się nauczyć języka przede wszystkim, no i aby poszerzać swoje doświadczenie i swoje życie, nabrać jakiegoś tempa, powinien przynajmniej ukończyć może jakąś szkołę, jakieś studium, kontynuować w ogóle naukę.
Próbowałam pracować w branży beauty przez około półtora roku. Myślę, że w Norwegii dużo kobiet takich jak ja ma problem z tym, żeby tak jakby zorganizować się w tej pracy i często jest tak, że osoby nawet dobrze wykształcone przez to, że nie znają języka, tak było też ze mną, kończą pracując za marne grosze, na przykład w sprzątaniu. I myślę, że często też jest problem w znalezieniu jakby informacji na temat, na różne pytania, które właśnie rodzą się w momencie, kiedy chcemy na przykład taką działalność otworzyć i nie wiemy po prostu, za co się zabrać. I być może właśnie Polsk Senter mógłby być takim miejscem, które by takie osoby też wspierało.
Jest taka potrzeba, żeby zrzeszyć nie tylko polskie kobiety, ale w ogóle polskich przedsiębiorców. Ja generalnie to jestem pracą zawodową pochłonięta, ale chętnie pomogę, jeśli będą osoby zainteresowane. I przede wszystkim to myślę, że trzeba by było bardzo konkretnie zająć się tematami, które będą interesujące. Na przykład temat permisji pracowników. To jest taki najbardziej chyba aktualny temat.
Polonia i szczególnie seniorzy polscy nie mają do tej pory, są absolutnie, tak jak moja córka powiedziała, wyalienowani, bo nie mają kontaktu z nikim, a często nawet nie znają języka dość dobrze albo wcale. Wydaje mi się, że byłoby bardzo wskazane, aby się starać o to, aby powstał tutaj klub seniora i z jakimiś spotkaniami przynajmniej raz w tygodniu.
Jestem jak najbardziej za pomysłem wspierania Polek w rozwijaniu się, w rozwijaniu swoich biznesów. I dziewczyny, jeżeli potrzebujecie pomocy, jesteście zagubione, jak najbardziej możecie się zgłaszać do pana Bogdana, do Polsk Senter. Tutaj na pewno <laughs> znajdziecie pomoc w każdym temacie, wsparcie. Tutaj pan Bogdan, jak i pani Ewa, oboje są bardzo otwarci, zawsze możecie na nich liczyć. No i mam nadzieję, że nasz Polsk Senter będzie się tak rozwijał, że z Bogusią będzie miał pełne ręce roboty księgowości. A Was, moi drodzy, zapraszamy i pamiętajcie, trzeba się rozwijać, wierzyć w siebie. Nasz naród jest niesamowicie utalentowany, tylko musimy to pokazać.
itvp.tv jest również koliderem tego projektu, Hubert Gorczyca. itvp.tv we wtorki o godzinie 18, a często też jeszcze ponownie w tygodniu drugi raz i polonia.no. Dziękuję za uwagę.